Dzień dobry, jestem Anita z wydawnictwa R M i chciałabym Państwu przedstawić naszą ofertę wydawniczą. Ostatnio ukazała się nam u nas książka pana Kamila Gołdowskiego Magiczny świat Słowian, która jest takim leksykonem wiedzy szczegółowym na temat Słowian, bogów i innych rzeczy z tym związanych. Jakiś czas temu ukazała się u nas kolejna pozycja pana Mirosława Tryczyka. Autor dokopał się do nowych wątków, nowych źródeł. Historia jest wstrząsająca, budząca dużo refleksji i zadumy. Mamy tutaj przesmaczną wręcz pozycję pana Andrzeja Fiedoruka, który obrazuje Polskę od strony kulinarnej. Czyta się to naprawdę fantastycznie i nie polecam robić tego na głodnemu. Mamy też kolejną pozycję pana Chrisa McNaba, autor dosyć znany ludziom, którzy siedzą w czołgach i nie tylko. Pozycja jest przepięknie wydana, dużo zdjęć, wiedzy i twarda oprawa, no, yy, dla fanów idealna. Ostatnia pozycja, ale nie najgorsza, w cudzysłowie oczywiście mówię, że nie jest tak lekka, jak się wydaje, chociaż temat trudny, autorki w świetny i przystępny sposób opisały to, jak przygotować się do śmierci bliskiej osoby, jak załatwić pogrzeb i inne rzeczy, które boimy się zadać i nie znamy odpowiedzi, jak sobie radzić, kiedy mamy trupa i co dalej.
Gdzie można zakupić te książki prócz księgarni?
Na, naszą całą ofertę mogą Państwo znaleźć na stronie internetowej w w w kropka r m kropka com kropka p l oraz jesteśmy również na Allegro. Zapraszamy do zakupów. Znajdą Państwo książki dla całej rodziny.